Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Trzeba, aby Syn Człowieczy był wywyższony. Wiemy, że został wywyższony na krzyżu, chociaż śmierć na krzyżu między złoczyńcami to była, to była śmierć pogardy, jak złoczyńca był potraktowany, ale w oczach Boga ofiara Jezusa Chrystusa jest ofiarą wywyższenia, chwały. Jest to godzina chwały. I my też możemy doświadczyć odrzucenia i upokorzenia. I nawet możemy być zabici. I ci, którzy będą nas zabijali, mogą mówić, no pokonaliśmy ich po prostu, teraz mają za swoje, że się tam jakiegoś Jezusa zachciało im wierzyć. Tymczasem będzie to godzina naszej chwały. Męczeństwo jest godziną chwały. Bo Jezus został wywyższony na krzyżu i my też mamy Go wywyższać w naszym życiu. Jezusa mamy wywyższać w naszym życiu. Uznawać Go za pierwszą wartość. Jezus pierwszy stoi na jakby pierwszym miejscu w moim życiu, a wszystko inne jest na właściwym miejscu. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To jest istota Ewangelii. Bóg kocha świat, kocha ciebie. I dał swojego Syna. Jezus przyszedł do ciebie, do mnie. Te słowa często są głoszone, gdy jest ewangelizacja. I one dzisiaj brzmią na nowo, są skierowane do nas, abyśmy na nowo się ustosunkowali do tej radosnej nowiny. Jezus puka do twojego serca, ale ludzie niektórzy boją się, zamykają się w sobie, wolą żyć w ciemności, bo złe są ich uczynki, boją się potępienia. Ale Jezus nie przyszedł, aby nas potępić, ale aby nas zbawić, aby nas ocalić. Ale ludzie tego nie rozumieją i dlatego zamykają się w sobie, bo złe są ich uczynki. Nienawidzą światła, wolą ciemność, wolą grzech. I takich ludzi mamy na świecie dużo.
Mimo to jednak nie odrzucamy ich, ale jesteśmy do nich posłani, aby głosić im radosną nowinę o Jezusie. Może przyjdzie taki czas, taka łaska, taki moment, że otworzą się i przyjmą światło Bożej miłości. Chwała Panu.